Szanowni Państwo, właśnie rozpoczęliśmy naszą coroczną akcję Gwiazdka z przyszłością, której celem jest podarowanie lepszych świąt Bożego Narodzenia dla dzieci chorych i niepełnosprawnych. Zamierzamy w tym roku zebrać sto dwadzieścia tysięcy złotych dla ponad pięciuset podopiecznych naszej fundacji Przyszłość dla dzieci. Środki te wykorzystamy na leczenie i rehabilitację. Zapraszamy do wzięcia udziału w tej szlachetnej akcji. Wspólnie możemy spowodować to, że święta Bożego Narodzenia dla rodzin z dziećmi chorymi i niepełnosprawnymi będą po prostu lepsze. W jaki sposób możemy pomóc? Możemy przesłać darowiznę, możemy utworzyć wirtualną skarbonkę, możemy utworzyć w swoim miejscu pracy typową skarbonkę, możemy przekazać również rzeczy na liczne licytacje, które organizujemy. Więcej informacji na naszej stronie przyszłość dla dzieci kropka org bądź na naszym profilu na Facebooku. Pamiętajmy, razem możemy zrobić więcej, dobro oddaje.